Dzisiaj taki ciekawy temat z Prosperity, dotyczący oczywiście tych wszystkich wzorców i spraw, które utrudniają nam przyciąganie pieniędzy. Otóż czasami, kiedy bardzo intensywnie pracujemy z różnymi metodami, a pomimo tego ta nasza prosperita ciągle stoi w miejscu, pojawia się nam takie podejrzenie czy taki pomysł, że to ktoś bliski blokuje nasz rozwój energetyczny właśnie w obszarze pieniędzy. No na przykład wyobraźmy sobie taką sytuację, wyobraźmy sobie kobietę, która cały czas pracuje nad sobą, rozwija się i oczywiście myśli pozytywnie, pracuje z prosperitą, rozwija przepięknie prosperującą świadomość, podczas kiedy jej mąż zupełnie się tym nie interesuje i w ogóle uważa, że to są bzdury, więc żyje sobie tak, jak żył do tej pory i do tego jeszcze narzeka. Powiedzmy, że jego świadomość jest bliższa świadomości ubóstwa. I kiedy ta kobieta tak intensywnie pracuje i w pewnym momencie widzi, że to nie przynosi oczekiwanych rezultatów, dochodzi do wniosku, że przeszkodą jest jej mąż, że to mąż blokuje ją w rozwoju, bo przecież prowadzą razem tak zwane gospodarstwo domowe. Oznacza to, że jeśli ta kobieta na przykład wygra na loterii w wyniku tego, że tak tutaj pięknie pracuje z prosperitą, to tymi pieniędzmi będzie musiała podzielić się ze swoim partnerem. No to jest naturalne, tak? Żyją razem, kochają się, prowadzą wspólnie dom, więc on także skorzysta z tych pieniędzy. No i oczywiście dzieci, jeśli są w tej rodzinie. I wydawałoby się, że te wszystkie osoby mogą nas blokować i ściągać energetycznie. I tutaj chciałabym Was wyprowadzić z błędu, bo tak nie jest. Nie jest. My naprawdę jesteśmy w stanie osiągnąć to wszystko, czego pragniemy. Oznacza to, że jeśli świadomie podejmujecie pracę nad wewnętrznym rozwojem, jeśli świadomie pracujecie nad rozwijaniem świadomości prosperującej, to nie ma takiej możliwości, że ktoś Wam może to utrudnić. Czy nie przyszło Wam nigdy do głowy, że to byłoby trochę niesprawiedliwe, jeśli na przykład pracuję intensywnie nad sobą i szczerze i moje intencje są czyste, a mój mąż po prostu nie chce? Czy to nie byłoby niesprawiedliwe, gdyby on nie pozwalał mi na przykład na przyciągnięcie dużego bogactwa, żebym mogła cieszyć się życiem i tym wszystkim, czego pragnę i potrzebuję? No właśnie. Dlatego też tak się nie dzieje. Oczywiście Kiedy patrzymy z zewnątrz, sytuacja wygląda w ten sposób, że faktycznie osoba, która rozwija prosperującą świadomość i na przykład ma już efekty praktyczne, czyli zaczyna dużo zarabiać, przyciąga do siebie dużo pieniędzy, a więc kupuje na przykład większy dom, czy kupuje lepszy samochód, czy jedzie na jakąś zagraniczną wycieczkę i mąż z tego korzysta, bo mąż mieszka w tym pięknym domu, bo mąż na przykład jeździ tym większym samochodem, lepszym samochodem i jedzie z nią na tą piękną zagraniczną wycieczkę. Ale to jest tak, że kiedy rozwijamy się, to rozwijamy się na wszystkich poziomach. Oznacza to, że jeśli na przykład podejmuję taką decyzję, żeby kupić większy dom, albo lepszy samochód, albo pojechać na jakąś piękną wycieczkę, to ja wybieram to, co jest dobre dla mnie i ja się tym cieszę. I ja doświadczam radości, przyjemności, komfortu wynikającego z tego domu, z tego samochodu, z tej wycieczki. Natomiast człowiek, który ma świadomość ubóstwa, może nagle dostać dużo pieniędzy z racji tego, że ma bogatą żonę, tak? I może z tych pieniędzy w pewien sposób korzystać, ale on nadal jest w tym samym punkcie swojego życia. Dla niego to nie ma żadnego znaczenia. On się czuje tak samo w tym większym, pięknym domu, jak czuł się w małym, ciasnym mieszkaniu. On się tak samo czuje w tym nowym, lepszym samochodzie, jak czuł się w tym starym, który ciągle się psuł. I jadąc z żoną na zagraniczną wycieczkę, on również czuje się tak samo, jak czuł się wtedy, kiedy odpoczywał na działce u rodziców. Po prostu tak to działa. Oznacza to, że te wszystkie zewnętrzne korzyści, które dla nas, naszego ziemskiego poziomu postrzegania są najistotniejsze, w gruncie rzeczy nie mają żadnego znaczenia. Kiedy my rozwijamy się wewnątrz, to rozwija się w nas także odczuwanie szczęścia, radości, zadowolenia. To, że dzięki pracy nad sobą mamy na przykład więcej pieniędzy i możemy sobie pozwolić na jakiś komfort, na jakiś luksus, na coś dobrego po prostu w sensie takim materialnym, to jest tylko efekt dodatkowy. Tak naprawdę jesteśmy szczęśliwi, kiedy nie jedziemy na tą wycieczkę, tylko siedzimy w swoim własnym domu czy na swoim własnym balkonie. Natomiast ważne jest to, że cokolwiek sobie kupimy, czy cokolwiek zaplanujemy, gdziekolwiek pojedziemy, to daje to nam nowe doświadczenia i daje nam to wspaniałe wrażenia i daje nam to mnóstwo możliwości do przeżywania szczęścia, komfortu, przyjemności, rozkoszy wręcz. I my tego doświadczamy. Właśnie dlatego, że jesteśmy otwarci na dobro, na piękno, na rozkosz, na przyjemność.
Na pewno znacie mnóstwo ludzi, którzy są bogaci, którzy mają dużo pieniędzy, jeżdżą pięknymi samochodami, mają piękne domy i jeżdżą na zagraniczne wycieczki. I widzicie też często, że oni wcale nie są szczęśliwi, że ciągle się kłócą, że narzekają, że zapadają na różne choroby, które patrząc z poziomu psychosomatyki świadczą o tym, że są to osoby głęboko nieszczęśliwe. I to jest też dowód na to, że zdobycie nagle tych pieniędzy, czy dostępu do większych pieniędzy nie powoduje automatycznie, że człowiek jakby staje się szczęśliwy. Dlatego też nikt z naszych domowników i bliskich nie może nas w żaden sposób zablokować. To się tak nie dzieje, że jeśli ja się rozwijam, a mój partner się nie rozwija, to on będzie z tego czerpał korzyści, jakby z mojej pracy będzie czerpał korzyści. Nie, on nie będzie czerpał żadnych korzyści. On się ze mną przejedzie na wycieczkę, tak? On będzie mieszkał w większym mieszkaniu, ale będzie czuł się dokładnie tak samo. Pamiętajcie o tym. Natomiast warto na koniec jeszcze wspomnieć o tym, że osoba, która intensywnie się rozwija i ma bardzo wysoką energię, ciągnie, to takie nieładne słowo, ale to tak się dzieje, ciągnie energetycznie swoich domowników. Oznacza to, że tak naprawdę mój partner, czy moje dzieci, czy inne osoby, które ze mną razem mieszkają, są blisko mnie, one wzrastają energetycznie i duchowo przy mnie. Więc to też nie jest tak, że jeśli ktoś intensywnie się rozwija, to ci, którzy są obok niego, bardzo, bardzo się od niego różnią. To tak też nie jest. Jesteśmy w stanie tych naszych bliskich pociągnąć za sobą do góry.